Przede wszystkim musi ocenić długość swoich własnych rzęs, długość i gęstość, dlatego że mamy trzy wielkości kępek. Są kępki eseczki, maleńkie, szorty, średnie i bardzo długie, więc jeżeli mamy na przykład bardzo rzadkie, cienkie, krótkie rzęsy, to jeżeli przykleimy sobie te największe, najdłuższe elki, to będziemy dziwnie wyglądały. To jest pierwsza rzecz. Druga sprawa to też budowa oka. Bardzo głęboko osadzone oczy też źle wyglądają w bardzo długich rzęsach, bo tego oka w ogóle nie będzie widać. Czyli są to takie wiedza o anatomii oka, o długości rzęs, no i też myślę upodobanie, bo wiadomo, że jeżeli dokleimy bardzo gęsto, bardzo długich, grubszych, bo też mamy może nie fakturę, ale gramaturę rzęs różną. Są rzęsy, które są cieniuteńkie, ale są rzęsy trochę grubsze. Więc ja na przykład mam bardzo cienkie, krótkie rzęsy. Jeżeli doklejam, to zazwyczaj wybieram średnie, czyli medium, które nie są za grube, żeby to wyglądało naturalnie. Ale oczywiście, jeżeli chcemy wyglądać jak gwiazdy, no to wtedy możemy pozwolić sobie na coś bardziej zaskakującego. Często kupują rzęsy, przyklejają je i okazuje się, że te rzęsy zamiast je upiększać, je postarzają, gorzej wyglądają, ponieważ te rzęsy opadają w dół. Trzeba pamiętać, że rzęsy są produkowane jednej wielkości, czyli one są na największe oko, na takie oko wow. Ale są panie, które malutkie mają oczka, więc takie rzęsy trzeba, zanim je przykleimy, przyłożyć do oka i po prostu przyciąć. Czyli usuwamy wtedy zewnętrzny, wewnętrzny kącik, w zależności też od tego, czy mamy w środku oka mniej czy więcej rzęs, żeby łatwiej było przykleić. Też możecie Panie pamiętać, żeby lekko tą powiekę przypudrować, zmatowić, wtedy lepiej ten klej się będzie przyklejał. I też klej, ja zawsze nakładam klej na dłoń, odczekuję dosłownie sekundę, dwie, żeby on troszeczkę nabrał takiej, żeby nie był taki bardzo płynny, tylko był taki puszysty, taki trochę twardszy, wtedy też lepiej się to przykleja i szybciej. Także nie jest to trudne, zapewniam. Na pewno rzęsy, które się nazywają Wispies, to są chyba takie bestsellerowe rzęsy. Dlaczego? One też występują w różnych rodzajach, natomiast ich zaletą jest to, że one są bardzo naturalne. I chyba jednak większość pań, która nie decyduje się na trwałe przedłużenie rzęs, ale chce zabłysnąć w jakimś dniu ślubu, na jakiejś imprezie, Chciałaby, żeby te rzęsy były owszem większe, ale żeby też były no jednak naturalne. I to są rzęsy, które są idealne do tego. To jest na pewno taki bestseller. Ale ponieważ marka Ardell wprowadziła w tym roku również kosmetyki kolorowe do swojej oferty i tutaj mamy już takie naprawdę bestsellery. Tym bestsellerem na pewno są takie świetne nabłyszczacze w kroplach. One występują w kilku kolorach. Ja dzisiaj sprzedałam ich bardzo dużo, bo są w dobrej cenie, idealnie się rozprowadzają, mogą być stosowane na ciało, mogą być łączone z podkładem, mogą być na powiekę jako osobny cień. No i co jeszcze? Świetne podkłady kryjące, więc jeżeli ktoś lubi mocne krycie, to polecam firmę Ardell, bo ma naprawdę mocno kryjące podkłady. No i mamy kilka palet i chyba najbardziej taką, która dzisiaj zachwyciła wszystkich, jest paleta matów i takich mocno błyszczących cieni, które mają bardzo mocną i bardzo intensywną pigmentację.